Nauka a cieplarniana plucha. To nauka jest winna. Nauka. Nauka nauczyła ludzi niszczyć przyrodę, truć atmosferę i mądrości nie słuchać. Także temu jest winna nauka, że zmniejszyły się zasięgi ducha i że rozum już przy pieczonych w ognisku ziemniakach na chude ręce chucha, podczas gdy głupota, retuszując urodę, z multimediów bucha i bucha i bucha. Lecz choć prawda przez ciemne okulary i słuchawki na uszach wydaje się ślepa i głucha i w atmosferze brzęczy jedna wielka elektromagnetyczna mucha, trzeba coś zrobić w naukach, żeby nie czerwieniała ze wstydu nasza błękitna planeta. Gdyż być może to właśnie wywołuje efekt cieplarniany, że coś jest nie tak w naukach sprofesjonalizowanych. A przecież trudno będzie żyć w klimacie z powodu zawstydzenia planety nadmiernie podgrzanym.